Nazywam się Natalia Nitek i reprezentuję Komitet Ochrony Sopockich Plaż, który został powołany w odpowiedzi na uchwałę zezwalającą na budowę stałych obiektów na terenie plaż Sopotu. Dnia 17 lipca decyzją Rady Miasta Sopotu i głosami radnych Platformy Sopocian Jacka Karnowskiego zostaliśmy pozbawieni plaż, czyli największego atutu naszego kurortu. Na naszych oczach nasze wspólne dobro, jakim są piasek, woda i wydmy, są zamieniane w liczne lokale, kluby, bary i sklepy, a prowadzą do nich kładki i deptaki. Pomimo specjalnej ochrony wydm, właściciele tutejszych lokali zamieniają je w prywatne place budowy, w parkingi, śmietniki i drogi dojazdowe. Taki obraz Sopotu zdecydowanie kłóci się z mianem polskiej perły Bałtyku. Zamiast pielęgnować tradycję naszego uzdrowiska opartą na wyjątkowym balansie człowieka w korelacji z fauną i florą, zawłaszcza się nam teren sopockich plaż w imię prywatnych interesów. Winnymi są organy administracji państwowej, takie jak Urząd Morski, Wojewoda Pomorski, Minister Infrastruktury i Środowiska, a także Prezes Rady Ministrów. To oni właśnie są odpowiedzialni za ochronę i nadzór środowiska naturalnego. Komitet Ochrony Sopockich Plaż wzywa o cofnięcie decyzji Rady Miasta dotyczącej pozwolenia na zabudowę plaż stałymi obiektami, a także o sukcesywne usuwanie obiektów już istniejących. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej www.kosp.pl, a także naszego profilu na Facebooku Komitet Ochrony Sopockich Plaż. Prosimy także o przyłączenie się do naszego pisemnego protestu, którego treść znajduje się na stronie internetowej. Dziękuję.